Puls biznesu do słuchania.
Historia motoryzacji to w dużej mierze historia wypadków drogowych. O tym, czy autonomia będzie przełomem na miarę pasów bezpieczeństwa czy systemu A B S, rozmawiam z Rafałem Jemielitą, dziennikarzem motoryzacyjnym i autorem książki Crash Historie.
Radykalnie zmniejszyły wypadki pasy bezpieczeństwa, które Volvo wprowadziło w latach pięćdziesiątych, w końcu lat pięćdziesiątych. Wcześniej pasy stosowano sporadycznie, na przykład w motorsporcie, ale to były konstrukcje prywatne, które nie przypominały tego, co później Volvo dopracowało, czyli systemu, który, używam takiego określenia, rozlał się na cały świat. To najlepiej brzmi. No i również to, co robił Mercedes w latach pięćdziesiątych. Inżynier Bela Bareni pracował nad strefami kontrolowanego zgniotu. Wtedy pierwsze próby z użyciem różnego rodzaju dopędów rakietowych, ale skutecznie swoje wizje wprowadził. Strefy kontrolowanego zgniotu zdecydowanie poprawiły bezpieczeństwo czy przeżywalność kierowcy i pasażera. A później to oczywiście takie drobiazgi, czyli łamana kolumna kierownicy, w chwili wypadku silnik, który, nie chcę używać tego określenia, ale tak w istocie jest, chowa się pod płytę podłogową. No i później elektronika, która znakomicie poprawia bezpieczeństwo, czyli system A B S, to już lata siedemdziesiąte. No i w naszych czasach systemy stabilizujące, czyli E S P. To były rozwiązania, które bezpośrednio przełożyły się na bezpieczeństwo mnie, ciebie, Marcin, wszystkich tak naprawdę.
Ale wtedy, kiedy się pojawiały, szczególnie tutaj chciałem wrócić do historii pasów bezpieczeństwa, pojawiały się głosy, że to jest ograniczanie wolności. Być może tak samo było w przypadku innych systemów, szczególnie tych asystujących, czyli zabierających nam na chwilę przynajmniej kontrolę nad samochodem. Jak uważasz?
No, <laughs> niestety człowiek tak ma, że zaczyna się stawiać. My bardzo chętnie tłumaczymy, że pasy zabierają nam bezpieczeństwo, a jeszcze inni idą krok dalej i tłumaczą, że pasy są niebezpieczne, bo przecież jeżeli dojdzie do wypadku, a pas się nie odepnie, to zostaniemy w samochodzie, zostaniemy zgnieceni, spaleni i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście to są idiotyczne argumenty, które należy od razu oddalić. Bo nie ma co do tego wątpliwości, że pasy bezpieczeństwa działają. Takim pośrednim dowodem tej tezy jest na przykład to, że sprawdza się pasy bezpieczeństwa na tak zwanych dummies, czyli na manekinach, i wśród tych manekinów są dzieci, ale również kobiety w ciąży. Kilka lat temu mówiło się o tym, że kobieta w ciąży w zasadzie nie powinna zapinać pasów. Mówimy o takiej zaawansowanej ciąży. Oczywiście to nadużywano, bo co to znaczy zaawansowana ciąża? Dla niektórych to drugi miesiąc, to też jest zaawansowana ciąża.
Ale rzeczywistość jest dzisiaj taka, że producenci zalecają zapinanie pasów przez kobiety w ciąży, czyli należy to odczytywać wprost. To jednak mimo wszystko jest bezpieczne. A to, że wypadek jest zestawem różnego rodzaju czynników, których nie da się stuprocentowo dokładnie przeliczyć, to jest zupełnie inna sprawa. Oczywiście no były przypadki, ja w książce opisuję historię Ricka Allena z Def Leppard, któremu pas wyrwał ramię. No to się może zdarzyć, ale niekoniecznie musi. Per saldo wydaje mi się, że pasy bezpieczeństwa są stuprocentowo, a nawet dwustuprocentowo bezpieczne.
No i teraz wchodzimy w zupełnie nową jakby erę. Te systemy, o których mówimy, czyli pasy, A B S, poduszki powietrzne, strefy zgniotu, funkcjonują w świecie motoryzacyjnym od dawna. Natomiast książkę kończysz historią wypadku, który kilka lat temu dość głośno się odbił po mediach, po internecie, wypadku samochodu autonomicznego, w zasadzie półautonomicznego, który zignorował fakt, że widzi pieszą, czy konkretnie rowerzystkę. Wchodzimy w zupełnie nową erę poprawiania bezpieczeństwa w ruchu drogowym i właśnie, czy twoim zdaniem autonomia jest w stanie, taka pełna autonomia, zmniejszyć liczbę wypadków, czy wpłynąć na to, że będą mniej drastyczne?
Zdecydowanie po to te prace są prowadzone. To znaczy systemy autonomiczne nam się przedstawia, nam jako użytkownikom samochodów, jako taką superwizję. Wsiadamy do samochodu, nie ma kierownicy, rozkładamy sobie fotele, wyjmujemy gazetę, książkę, włączamy film, wbijamy w nawigację cel, do którego chcemy dojechać i samochód resztę robi za nas. Nie wierzę w tę wizję. Wydaje mi się, że być może za dwadzieścia trzydzieści lat takie samochody będą, ale oczywiście w ograniczonej liczbie i będą bardzo, bardzo drogie, więc zanim się rozpowszechnią, to prawdopodobnie mnie ani ciebie, Marcin, już na świecie nie będzie. Natomiast bez wątpienia autonomia czy systemy autonomiczne mają poprawić bezpieczeństwo, mają wyeliminować ludzki błąd. Ktoś mi wytknął, bo ja używam takiego skrótu myślowego, że zabija prędkość. No oczywiście sama prędkość jako prędkość nie zabija. Logicznie rzecz ujmując, to człowiek siedzi za kierownicą. Jeżeli on przesadza z prędkością, może zginąć, może komuś zrobić krzywdę. No, systemy elektroniczne są wymyślane w taki sposób, żeby wyeliminować nasze błędy albo naszą na przykład krewkość za kierownicą, tak zwane posiadanie ciężkiej stopy. Kiedy to zostanie wprowadzone? Ja myślę, że bardzo szybko. Co chwila słyszymy o kolejnych samochodach, które otrzymują tak zwaną klasę autonomiczności, a tak w praktyce chodzi o to, że są to samochody coraz bardziej bezpieczne. Oczywiście równolegle trwają próby zastosowania autonomii na przykład do dostarczania przesyłek. To już się dzieje w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, gdzie jest troszeczkę inna kultura niż u nas, Tam jest bardzo popularne dowożenie jedzenia. No oczywiście w pandemii u nas również stało się to popularne, no ale kiedyś my wychodziliśmy do restauracji, Amerykanie lubili sobie zamówić pizzę i ktoś zauważył nie bez racji, że fajnie i bezpiecznie będzie tę pizzę dostarczać za pomocą samochodów autonomicznych i już takie próby się dzieją. Kolejny krok to jest wprowadzenie taksówek autonomicznych i te próby również w Phoenix w Stanach Zjednoczonych właśnie się dzieją, właśnie trwają próby. Również w Szanghaju w Chinach wprowadza się takie taksówki, które będą autonomiczne. Na razie w środku siedzi człowiek, człowiek, który ma w sytuacji awaryjnej, której maszyna nie przewidzi, zareagować, czyli wcisnąć hamulec, złapać za kierownicę, ominąć przeszkodę i tak dalej, i tak dalej. Sytuacja, o której wspomniałeś, o której ja piszę w książce, czyli ten wypadek z najechaniem na rowerzystkę, która przechodziła przez jezdnię, ja go opisuję z perspektywy sprzed dwóch lat. Przez ten czas troszkę się w tej kwestii zmieniło, mianowicie firma, która testowała to rozwiązanie, przyznała się, że w oprogramowaniu nie wprowadzono takiego zastrzeżenia. Uwaga, przed tobą jest przechodzący przez jezdnię rowerzysta. No trzeba po prostu było stworzyć elektroniczny kod, który pozwolił maszynie zareagować. Tego kodu nie było. No dzisiaj się do tego producent przyznał, co nie oznacza, że winę należy zwalić na technologię, bo oczywiście tam w środku była osoba, która miała awaryjnie zahamować. Nie zrobiła tego, bo oglądała w komórce program w telewizji. Poza tym była też pod pewnym wpływem środków <laughs> wspomagających, tak bym to określił. A to oznacza, że no nie była sobą do końca. Nie zareagowała tak, jak zareagowałby normalny człowiek.
A tak powoli zmierzając do końca, czy twoim zdaniem nasze czasy, nasze pokolenie albo pokolenie młodsze to jest ostatnie lub jedno z ostatnich, które jeszcze będą w samochodzie trzymały kierownicę? Czy ta kierownica już z tych samochodów rzeczywiście finalnie wyjedzie?
To jest troszkę przerażająca dla mnie wizja, że ta kierownica zniknie, ale to jest być może siła przyzwyczajenia. Wystarczy popatrzeć na słowo samochód. Samochód sam chodzi. No ktoś to kiedyś napisał, wymyślił i to weszło do normalnego użycia. Samochód sam chodzi, więc nie potrzebuje kierownicy. Ja mam takie wrażenie, że być może to nie my jesteśmy ostatnią generacją, może nawet nie nasze dzieci. Oby tak było. Natomiast wszystko zależy od rozwoju elektroniki, również od tego, jak te rozwiązania będą się rozpowszechniać, dlatego że przecież trzeba wziąć pod uwagę po pierwsze, że te samochody będą drogie, będzie ich na początku bardzo mało, po drugie będą musiały równolegle powstawać całe systemy serwisów, które będą wysoko wyspecjalizowane. I teraz wyobraźmy sobie nasze polskie przyzwyczajenia pod tytułem mam samochód, który ma kilka lat, skończyła się gwarancja, to już przestanę jeździć do autoryzowanej stacji obsługi, bo to jest drogie, pojadę do pana Kazia lub pana Stasia. I pan Kazio lub pan Staś finalnie będzie musiał obsłużyć nasz samochód. I teraz pytanie, Czy on będzie potrafił połączyć właściwie kabelki? No ja tego nie widzę, przyznam szczerze, dla mnie to jest wersja jak najbardziej pesymistyczna, żebyśmy pozwolili nieprzygotowanym ludziom na grzebanie w czymś naprawdę bardzo skomplikowanym, a finalnie przerzucamy na nich odpowiedzialność. No to przepraszam, wybacz Marcin, ale ja, ja takim ludziom nie wierzę i dlatego wyciągam ostatecznie finalnie taki wniosek, że może nie w tej generacji, może nawet nie w następnej. Ale kto wie, co będzie z naszymi prawnukami.
Dziękuję, Rafale, bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Marcinie, bardzo dziękuję. To była bardzo miła rozmowa i mam nadzieję, że ktoś przeczyta o wypadkach historycznych w mojej książce.
Zapraszamy.